Siemano mordeczki, dzisiaj jesteśmy na Hellcase'ie. No i oczywiście po wejściu na stronę tutaj macie giveaway na dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów na Navaja Knife Safari Mesh. Bardzo ładny nóż do ziemniaków, tutaj obieraczka, dwadzieścia sześć osób wzięło udział, siedem dni, tutaj osiem dni dokładnie, e, siedem dni i dwadzieścia trzy godziny, to znaczy dokładniej, e, wystartuje tutaj giveaway. Jeszcze macie dodatkowego giveawaya na mm, Discordzie za pięćdziesiąt złotych. No i tutaj oczywiście macie metody płatności O Z N-em, Visą, e, Wallet Cardem, krypto, przelewy, Pay by Skins, Neosurf, Google Play, wszystko jest mordeczki, a my lecimy sobie dzisiaj zrobić odcineczek od dwustu pięćdziesięciu złotych, e, do koski, także no trzeba tutaj się przyszykować, mamy tylko sześćdziesiąt dolarów, także trzeba mądrze tutaj wybrać. No i już na pierwszy strzał widzę coś mądrego, czyli bitewka. E, bitewka tutaj, ile tu tych skrzyneczek jest? No piętnaście tutaj skrzyneczek, e, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początek, no chyba są to jakieś tańsze tutaj e, niestety skinki, ale trudno, my nie mamy też za dużo pieniędzy, a ta bitewka kosztowała nas dziewięć dolarów, także mam nadzieję, że chociaż coś fajnego nam tu wpadnie. Tutaj koska przelatuje, czyli to jest ryzykowna skrzyneczka. No zobaczymy, co to będzie, no chyba nic fajnego nam tutaj jak na razie nie wpada. pięć siedem, jakieś e, Famasy, P dwieście pięćdziesiąt, ale to nie jest to, czego my szukamy. No Umpik też nie jest to, czego szukamy, ale jest najdroższy z nich wszystkich, trzy trzydzieści dolar, dolara, także wysuwamy się na prowadzenie. Jednak już nas tutaj wyprzedza, e, nowa Moon Libra za trzy sześćdziesiąt siedem, także jest tutaj zaciekła walka, e, pomiędzy mną a userem. Jak, jak na razie Daniel jest w tyle, ale wiadomo, tutaj jeden skinek, tak jak tutaj, i może wyjść na prowadzenie, także user jak na razie się wysuwa. Na prowadzenie ma siedem siedemdziesiąt cztery, tutaj jeszcze krzyczy nam coś. Nie ma szansy takiej, my musimy to zgarnąć. Jakiś tutaj StatTrak, żeby fajny wpadł. O, dokładnie, za dwa dolary, no proszę cię. Hellcase'ik, no zostały już tylko cztery skrzyneczki tutaj. E, jest przewaga dwóch dolarów, także no nie jest to duża do, e, przewaga, ale fajnie było to zgarnąć. Fajnie byłoby zgarnąć tą bitewkę, bo już byśmy byli tutaj na plusie i bliżej dużo do drogi o koskę, a tak no będzie ciężko. No i tutaj ostatni skinek musiałby wpaść, jakiś fajny. No ale chyba to nie będzie to, no trzy dolary chyba raczej z tego pięć siedem nie wyciągniemy. Także user wygrywa tutaj pierwszą bitewkę za dziewięć dolarów, no trudno. My lecimy sobie tutaj na coś lepszego, może coś droższego. Dobra, sześć skrzyneczek za osiem dolarów i dziesięć. Będziemy sobie łapać tutaj jakieś bitewki, których, które ludzie poopuszczali. My sobie tutaj z chęcią przyjmiemy. No i liczymy sobie tutaj na dropik. Naszym przeciwnikiem będzie bot Tobi. No i na pierwszy ogień wpada tutaj jakiś smok. U niego niestety foliowana naklejka Romanov's Fire.
Clutchman to też jest chyba holo, ale u nas jest lepsza dużo. Lambda holo, także wyprzedzamy go o cztery dolary ponad. No i fajnie, fajnie, no naklejki tutaj ładnie nam oddały jak na razie. Ponad dwa dolary mamy proficiku, jeszcze tutaj A W P wpada w StatTraku za trzy sześćdziesiąt, także jest naprawdę spoko, no i chyba już tą bitwę wygrywamy. Jeszcze nawet fajny uspik, ale no niestety tylko siedem centów. Ale ważne, że będzie wygrana, także nie ma co narzekać. Dokładnie tak dziesięć tutaj dolarów zarobiliśmy i przeciwnik nas ponad trzy, także czternaście dolarów wpada. Sprzedajemy sobie wszystko, lecimy dalej, jak na razie no jest tutaj lekka strata, ale trudno, no nie ma co się tutaj poddawać. My szukamy czegoś fajnego tutaj, nie, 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 nie ma takiej fajnej bitewki za siedem dwadzieścia w sumie, ta może być ciekawa, sześć skrzyneczek jest, także myślę, że tutaj możemy sobie popatrzeć, co tu będzie ciekawego nam lecieć. Bot Garrett znowu naszym przeciwnikiem, no i na pierwszy ogień tutaj zostaje kałaszka, no droższy od nas o czterdzieści centów, ale to nie jest tak najgorzej. Nie ma co płakać, tutaj U M P takie samo, ale niestety on w StatTraku jeszcze zostaje, także no, jak widzicie, jak na razie przegrywamy, ale o kurde, A K czterdzieści siedem Slejcik w StatTraku, także no będzie ciężko to nadrobić, chyba by musiał jakiś, tutaj jakaś kostka musiała nam wlecieć od Hellcase'ika, ale czy to będzie to, no Night Terror to raczej nie będzie. No i ostatnia skrzyneczka tutaj żółta, żółty kolor i chyba nie nadrobimy. Dokładnie tak, Bot Garrett zgarnia tutaj piętnaście dolarów, piętnaście dwadzieścia cztery dokładnie, także trudno. My wbijamy teraz na swoją bitwę na cztery osoby. Muszę tu sobie jakoś to przekalkulować, cena jest od dolnej. E, dobra, sprawdzimy sobie tutaj e, te dwie skrzyneczki, które ostatnio testowaliśmy na odcinku. E, dodamy sobie jeszcze Dreams. No i jeszcze Operation Bravo i C S Prime za dwadzieścia trzy pięćdziesiąt na trzy, na cztery osoby, przepraszam. No i myślę, że tutaj już możemy bardzo ładny proficik zrobić. E, zostanie nam tutaj niecałe dwadzieścia sześć, e, no dwadzieścia siedem niecałe dolarów, to znaczy, także nie jest tak najgorzej, jeszcze jest szansa na koskę, nie ma co się poddawać. No i co my tu mamy z pierwszej bitewki? Tutaj pierwszy skin, e, trzy dziewięćdziesiąt pięć Minimal Wear StatTraku, jakaś autoszmata, także, znaczy nie, to nie autoszmata, tylko e, krowa, ale bardzo ładne skinki nam tutaj powypadały, tutaj każdy dobry, dobry profit zgarnął, już dwanaście dolarów czternaście centów mamy, także naprawdę bardzo ładnie, zostały już tylko trzy skrzyneczki, już tylko dwie, ale jesteśmy jak na razie na prowadzeniu, także jest bardzo dobrze. Operation tutaj brawo. Kurde, skin Starlight Protector nas wyprzedził o dwa dolary na koniec i czy to będzie wygrana z naszej strony? Chyba nie, tutaj jeszcze bot Cliffy zgarnia sześćdziesiąt dziewięć zero dziewięć, także naprawdę bardzo dobry proficik by był, ale no niestety nie dla nas. Zobaczymy, może jest jeszcze jakaś tutaj ciekawa bitewka. Nie, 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 nie taka, nie taka. Dobra, za cztery dolary, za cztery dolary jeszcze dołączę do takiej e, słabszej i później zrobię jeszcze Jakieś dwie bitewki takie lepsze. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No myślę, że powinno siąść spoko. Ale trzeba dobre skrzynki wybrać. No i na początek bardzo fajna skrzynka nam się trafia, bardzo fajny skinek tutaj U S P Black Lotus, jeszcze w StatTraku. No i ciekawe, czy to będzie naklejeczka, również spoko za z dolara trzydzieści sześć, także jest proficik. No i na koniec wpada nam, no i w końcu wygrywamy tutaj bitewkę z proficikiem trzynaście trzydzieści jeden, także bardzo ładny tutaj razy trzy proficik z bitewki za cztery dolary. Jest dobrze, mamy trzydzieści pięć dolarów mordeczki, także tworzymy sobie teraz bitewkę na trzy osoby. No i dodamy sobie tutaj teraz skrzyneczki. Myślę, że skrzyneczkę Kennego Esa, no i skrzyneczkę Pago. Widziałem, że skrzyneczka Pago została dodana, także za dziewiętnaście tutaj dolarów. E, no i Kenny S, oczywiście bardzo dobry tutaj snajper. Myślę, że każdy go zna. Lecimy, mordeczki. Bot Phil i Bot Ringo naszymi, naszymi przeciwnikami tym razem. Za dziewiętnaście dolarów bitewka i co nam tutaj wpadnie? No chyba ten Deagle będzie najdroższy, dokładnie Crimson Web jeszcze w StatTraku, Well Worn. No i czy da radę to jakoś nadrobić jeszcze? No niestety Visions nam tu wpada, także trzydzieści pięć dolarów wpada do bota Ringo. A nam zostaje szesnaście osiemdziesiąt dwa. Oj, czekajcie, bo ja tutaj wszedłem w rozdania, przepraszam bardzo. Dobra, może jeszcze jakąś bitewkę tutaj wypatrzymy ciekawą za... Tam była jakaś ciekawa bitewka za sześć trzydzieści pięć, dokładnie tak, także wbijemy sobie w tą jeszcze bitewkę. Dołączył do nas tutaj przeciwnik Chaos, także życzymy ci powodzenia, mordeczko, no zobaczymy, jak tutaj będzie. Wyślimy mu tutaj <laughs> diabełka. No i na początku nam wpada y, U S P Check Engine za dolara pięćdziesiąt siedem centów. Na drugi ogień leci tutaj y, Glock Moonrise za, za trzydzieści trzy centy, także na razie jesteśmy na prowadzeniu. Vertigo tutaj Holo. Jest spoko, no cały czas wysuwamy się na prowadzenie. dwa czterdzieści pięć, a bocik ma jeden trzydzieści, a nie, to nie bocik, przepraszam, Chaos ma jeden trzydzieści jeden, także czy to będzie to? Czekajcie, czy nas wyprzedzi? Nie. Dobrze, jest super, także zgarnęliśmy sobie jeszcze tutaj e, przedostatnią bitewkę za cztery sześćdziesiąt dziewięć. No trudno, no i sobie ostatnią tutaj bitewkę tworzymy za piętnaście trzydzieści sześć dolara na cztery osoby. No musi tym razem nam to oddać. Musimy sobie wypatrzeć tutaj bardzo ciekawe skinie, e, skiny, także U S P tutaj skrzyneczka. E, na początek będzie Gamma, e, Nightmare, limitowane może nie, może tutaj Slowy, e, Snowy Gleam. No i jeszcze polecimy sobie tutaj na jakąś fajną, droższą skrzyneczkę. Ciekawe, ile to będzie? Całkowity koszt, czyli możemy dać tutaj trochę poniżej. O, dokładnie, Supreme Case, stać nas dokładnie na Supreme Case'a za sześć osiemdziesiąt sześć, także wychodzi tutaj równiutko za piętnaście trzydzieści sześć nam bitewka. Dodajemy botów od końca tym razem, może to będzie nasza taktyka. Bot Bird, bot Kevin, no i bot Ringo tym razem.
Naszymi przeciwnikami tutaj są. Także no, życzymy im powodzenia, ale no proszę cię, Hellcase'ik, musisz nam coś oddać. Na sam koniec powinno coś wpaść, no i dokładnie, field tested tutaj w StatTraku jeszcze. Koska nam tutaj przeleciała, tak żeby się odcinek udał. Nawet nie trzeba było tutaj jakichś kontraktów robić czy coś, no koski nam przelatują cały czas. Chameleon nam wpada za trzy dwadzieścia sześć, teraz przedostatnia skrzyneczka, tutaj y, to nie jest brawo. Kurde, no w StatTraku dostał Night Terrora, no i ostatnia skrzynka, czy nas uratuje? Chromatyczna aberracja, niestety nie, bot Kevin tutaj e, zgarnia bitewkę. No niestety, ale o, mam tutaj jeszcze siedemset punktów, to otworzę sobie jeszcze na koniec e, Oath, skrzyneczkę Oath, tutaj możemy dropnąć, e, mamy jeden i pół procent na Kill Confirmed, także liczymy teraz na naszego farcika mordeczki. Proszę cię, Kill Confirmed, leć, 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 proszę cię. Kurde no, to by nam dało sześćdziesiąt cztery dolary, także było bardzo blisko. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam miłego dnia. Siemano mordeczki.